Zapiszę teraz słownie te liczby, które w poprzedniej prezentacji poleciłem do samodzielnego zapisania, żebyście mieli po prostu jak sprawdzić, czy dobrze to zrobiliście. Ta prezentacja będzie krótka, ponieważ chciałbym zjeść sobie już śniadanie. Pierwszy przykład to jest dwieście jedenaście, tak więc zapisujemy. Mamy dwieście jedenaście. Tutaj coś mi E nie wychodzi. Muszę podtrenować. jedenaście. Tak więc tutaj mieliśmy tylko trzy cyfry, więc yy, nie trzeba było dzielić tego na grupy, ponieważ tutaj mamy jedną grupę, tylko yy, jedności. Mamy dwieście jedenaście. Kolejny przykład mam zapisane tutaj na kartce, muszę zerknąć. Zapiszę tym samym kolorem. tysiąc pięćdziesiąt trzy. Tak więc tysiąc. Mamy jeden tysiąc. Jedynki nie musimy pisać, mamy tysiąc, każdy wie, o co chodzi. tysiąc. To wskazuje, że mamy jeden tysiąc. Gdyby było dwa, to już musimy napisać dwa tysiące. No mamy tysiąc, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, trzy. Kolejny przykład, który zadałem, to taki dwanaście tysięcy sto sześćdziesiąt dwa. To, w jaki sposób czytamy liczby, jest dla nas wskazówką, w jaki sposób to zapisać. No i lecimy. Mamy, aha, widzicie, że tutaj możemy sobie już podzielić na te grupy yy, trzycyfrowe. Tutaj mamy grupę tysięcy, tak więc stąd ten tysiąc. Tutaj mamy grupę tysięcy, więc mamy tych tysięcy dwanaście. dwanaście tysięcy. I w grupie jedności jest sto sześćdziesiąt, tak, sześćdziesiąt dwa. Kolejnym przykładem, kolejną liczbą była... Oj, kolor się nie zmienił, chciałbym się trzymać tego, żeby było wyraźnie. sto dwanaście tysięcy cztery. Troszeczkę.
No i jedziemy. Dzielimy sobie na grupy trzycyfrowe. Tutaj jest grupa tysięcy. Tysięcy mamy sto dwanaście. sto dwanaście. Jest to grupa tysięcy, tak więc sto dwanaście tysięcy. I tutaj widzimy, mamy tylko cztery, tak? cztery. I ostatnią liczbą z zadanego przykładu była taka liczba. trzy miliony pięćdziesiąt dwa tysiące sto jeden. Wydaje mi się, że już na pewno załapaliście, w jaki sposób to robić. Dzielimy na grupy trzycyfrowe. To jest grupa jedności, grupa tysięcy, grupa milionów. Tak więc mamy trzy miliony pięćdziesiąt dwa tysiące, tak? pięć, dziesiąt, dwa tysiące. No i tutaj w grupie jedności mamy sto jeden. Jeśli nie popełniliście żadnego błędu, to bardzo Wam gratuluję. Elegancko, szybko się uczycie. Jeżeli pojawiły się jakieś pomyłki, to yy, zastanówcie się nad tym, w jaki sposób popełniliście błąd, przeanalizujcie go. W ten sposób będziecie eliminowali popełnianie tego samego błędu, ponieważ jeżeli poprawicie błąd, sprawdzicie z dobrym rozwiązaniem i poprawicie ten błąd yy, bez przemyślenia, na czym on polegał, to gwarantuję Wam, że będziecie popełniali ten błąd jeszcze kilka razy. Jeżeli popełniacie gdzieś błąd, zastanówcie się nad nim, przeanalizujcie i dopiero go poprawcie. Tutaj chodzi, żebyście Wy to umieli, a nie mieli poprawny zapis w swoim zeszycie. Tak więc yy, dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że rozumiecie, na czym polega zapisywanie słowne liczb naturalnych.